No ale dodatkowo jeszcze pamiętajcie o jednej najważniejszej rzeczy. Dzisiaj kupując Golfa G T I, na przykład siódemkę, ósemkę, on waży tonę sześćset, tonę siedemset. Lancia Delta H F Turbo Integrale. Napęd na cztery koła, klimatyzacja, skórzane, e, fotele, e, centralny zamek, wszystkie bzdury, A B S-y, wspomagania kierownicy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli taka, takie na dzisiaj może A B C wyposażenie, czyli absolutne bra-, brak czegokolwiek, bo nie ma radarów i cudów innych. Natomiast na owe czasy mega wyposażenie, full wypas, jak to się mówiło, waży tonę dwieście. pięćset kilo zapasu, a pięćset kilo to jest naprawdę bardzo dużo. I do prowadzenia auta. Mamy masę samochodu, fizyka, która działa na ten samochód, tak? To pięćset kilo to jest totalna przepaść e, do prowadzenia, ale też do przyspieszania, słuchajcie. Hamuje lepiej, przyspiesza, skręca. I tego się trzymajmy.